Pamiętajcie, listopad. Mało ludzi w sklepie, dużo czasu Wam poświęcimy, duży wybór, najlepsze ceny, pięćdziesiąt rat zero procent na wszystko. Zapraszam. Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj nietypowy odcinek, odcinek o listopadzie w sklepach rowerowych. Słuchajcie, nie ma co ukrywać, że listopad co roku jest najtrudniejszym okresem dla sklepów rowerowych, bo to jest najmniejszy sezon, sklepy robią najmniejszy obrót, pogoda nas nie rozpieszcza, jest końcówka tak naprawdę sezonu, większość ludzi, którzy trenują, są na roztrenowaniu, a jeszcze się nie zaczął sezon nowy. Dlatego wychodzimy do Was z inicjatywą, żeby Was się więcej pojawiło w sklepie, a wiemy, że się mało co dzieje w sklepach, bo dzwonią do nas znajomi z całej Polski, więc od dzisiaj ruszamy z akcją pięćdziesiąt rat zero procent. pięćdziesiąt rat R S O, czyli bez żadnych ukrytych kosztów, czyli jak mamy rower za pięć tysięcy złotych, mówię o kolekcji nowej dwa tysiące dwadzieścia sześć, dzielimy przez pięćdziesiąt, wychodzi nam sto złotych miesięcznie. Do tego dodatkowo od, do rowerów od pięciu tysięcy złotych wzwyż dajemy pełny bike fitting w cenie. Bike fitting w fabryce rowerów wykonują fizjoterapeuci, magistrzy fizjoterapii. Następny odcinek na YouTubie obejrzycie o nich, czym się różni fizjoterapeuta, bikefitter drugiego stopnia od osoby po kilkugodzinnych kursach. Więc my już chcemy dla osób, którzy nawet kupią sobie na przykład gravela za pięć i pół tysiąca złotych, bo mamy fajny model Checkpointa, w cenie będzie miał bike fitting i pięćdziesiąt rat zero procent. Albo na przykład ProCalibra, czyli rower, gdzie można zacząć swoją przygodę z cross country za tam pięć i pół tysiąca złotych, podzielić na pięćdziesiąt rat wychodzi dokładnie tysiąc sto pięć złotych z groszami. A wszystkie tańsze rowery nawet za dwa i pół tysiąca złotych również można kupić na pięćdziesiąt rat zero procent, czy droższe rowery. Natomiast od pięciu tysięcy złotych wzwyż dodatkowo dajemy Wam w cenie pełny bike fitting wykonany przez magistrów fizjoterapii i bikefitterów drugiego stopnia. Do tego jest również wysyłka gratis dla osób, które nie mają możliwości transportu rowerów. ProCaliber szóstka, kolekcja dwa tysiące dwadzieścia sześć. Cenę mamy pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych podzielić na pięćdziesiąt równa się sto dziewięć dziewięćdziesiąt osiem brutto i do tego pełny bike fitting. Nowy gravel, Checkpoint A L R, aluminiowy, widelec karbonowy, sztywne osie przelotowe na fajnym osprzęcie. Cena pięć siedem dziewięć dziewięć podzielić na pięćdziesiąt równa się sto piętnaście dziewięćdziesiąt osiem brutto i do tego pełny bike fitting. Madonka S L siedem na Ultegrze D I dwa, karbonowe koła, dożywotnia gwarancja na koła, na ramę, dwadzieścia sześć tysięcy złotych. To teraz podzielić na pięćdziesiąt, pięćset dwadzieścia złotych brutto miesięcznie.
Do tego oczywiście również pełny bike fitting. Nowy Fuel E X pięć dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto, podzielić na pięćdziesiąt równa się dwieście dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem. Do Fuela, jeżeli ktoś by chciał, oczywiście też zrobimy bike fitting, a jak nie skorzysta z bike fittingu, to dorzucimy mu chociażby jakieś fajne pedałka. Podstawowy Marlin na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty na osprzęcie całym Shimano, hamulcach tarczowych hydraulicznych kosztuje dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Podzielić na pięćdziesiąt to jest pięćdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy brutto miesięcznie. A taki już bardzo fajny z Suntourem, z blokadą skoku, na hamulcach tarczowych hydraulicznych Shimano, na dziewięciorzędowym Q-sie kosztuje dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Podzielić na pięćdziesiąt równa się pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy plus wysyłka gotowego roweru do jazdy w cenie. A oto Powerfly F S cztery, rower górski ze wspomaganiem elektrycznym, z tyłu zawieszenie, z przodu zawieszenie, silnik Boscha, akumulator Boscha, bateria sześćset watogodzin i mamy go za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto. Podzielić na pięćdziesiąt równa się trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych plus do tego pełny bike fitting. Także ruszamy z akcją pięćdziesiąt rat zero procent, a jeżeli nie chcecie rat, chcecie mieć rabat gotówkowy, to zapraszamy do kontaktu z naszymi handlowcami. Zapraszam.